Dobra, Domiczko, gotowa na wyprawę do Netheru?
Trochę się boję, ale chyba jesteśmy gotowi. E, trochę szkoda, że nie mamy diamentów, żeby sobie secik zrobić cały. Mamy ich aż osiem. Ale może sobie zrobimy miecze chociaż diamentowe, co?
Eee, można niby. Dobra, to weź ty nam krawć tutaj, a ja w sumie pobiegam w kółko.
To w sumie to już skończyłam.
A, okej. A mamy jedzenie jakieś?
E, tu jest w tej skrzynce na dole. Chyba na dole.
Eee, dobra, daj mi tom tom. Miecze, o. A po co mi buty?
E, bo mi się wydaje, że trzeba mieć złoty coś w netherze założone, żeby cię coś tam nie było. Nie wiem, tak mi się wydaje. Więc, więc załóżmy, żeby nie umrzeć.
Jesteś pewna? To nie jest tak, że jak te kurde pigmeny zobaczą, to będą nam chcie, chcie, chcieli te buty ukraść z nóg?
Wydaje mi się, że nie.
<clears throat> No dobra. Dobra, Domiczko. Tak więc, gotowa? Pada deszcz jeszcze. No nie mogę.
No to nie jest dobry <laughs> znak chyba, ale, ale trudno.
Wkurza mnie ten deszcz tutaj, bo on cały czas pada. Dobra, let's go. O, jeszcze piorun. Mam nadzieję, że nie w nasz dom, bo nam się dom spali.
E,
O kurde. Jaka prze przepaść.
<laughs> no powiem ci, że nie zrespił się ten portal w najlepszym miejscu.
Jaka przepaść.
O Jezus Marek, tu wysoko. Jak mamy stąd zejść?
Nie wiem, woda nie działa w netherze, nie?
Chyba nie. Jezus Marek, tu wysoko.
Tu jest jakaś droga, chodź zobacz, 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 zobacz. Tu, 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 patrz, patrz, patrz. Tu jest jakiś tunel magiczny.
O. Uważaj, bo nigdy nie wiesz, gdzie się skończy.
Kwarc. My chcemy kwarc?
Dużo expa.
Dużo expa, ale to i tak na razie nie enchantujemy. Właśnie, już wiem, co będziemy w kolejnym odcinku robić. Musimy ogarnąć sobie na pewno trzcinę, żeby powoli iść w stronę enchantu, enchantów.
Aha, i co, <laughs> i co dalej?
Dobra. Super, super. Bardzo mi się podobało tutaj.
Trzeba jakoś użyć tych, tych bloków, jak już je wzięliśmy. O, jest tam na dole lata. <laughs> Gravelem, dobry pomysł.
Ro <laughs> robię, robię wieżę, tak? Schody robię. Może, może jeden stopień zrobię. Kurczę, tylko powiem ci, że ciężko to... Jezu, dobra, wiesz co, ja proponuję się...
Może my się kopmy zamiast ten, zamiast stawiać bloki.
Ja, tak, ja, pro, ja proponuję się właśnie kopać. Mam wrażenie, że może być lepiej.
Ogólnie ja mam diamentowy kilof jeszcze z ostatniej wyprawy.
O! Uważaj, dziura.
O, nie rób tak.
No jak zwykle, nie? Faceci robią, a kobieta się patrzy.
Przecież ja kopię obok ciebie, co ty chcesz?
A, jasne, masz dowód?
To jest nagrane.
Nie jest nagrane.
No bo stoisz tyłem. Czy to znowu była dziura?
Nie, zapra- ta, nie. O, złoto, patrz. I złotą marchewę odpływałem.
O, a okno!
Co? Jakie okno?
Jesteśmy przy krawędzi. Rozkopałam jeden blok i tu jest krawędź.
A, to ja też. Zobacz, jakie fajne okno duże zrobiłem. No, a jaki jest nas, nasz cel na to, że, w sensie dzisiaj w tym netherze, czy coś znaleźć, czy nie? Nie wiem. Po prostu na razie cel jest taki, żeby zwiedzić trochę nether.
By w razie czego wiedzieć.
Fajnie by było znaleźć yy, tą, jak się nazywa?
Yy, twierdzę, no.
Ten taki zamek. O, twierdzę, no właśnie, fajnie było twierdzę znaleźć. O, jesteśmy już dalej od krawędzi teraz, możemy skręcić.
Kolejna dziura. Tutaj muszę... No nie, tu dziura jest.
A, aha, aha, <laughs> to mnie oszukało.
Właśnie... Kurczę, nie wiem, jak to zrobić teraz, bo... O, wiem, patrz, patrz, patrz. Widzisz, gravel dobry, gravel dobry.
A i będziemy tak schodzić, będziemy stać i kopać. Pod... Aha.
Chodzi, chodzi o to, żeby móc sobie zrobić jakieś schody, tak? O, i teraz patrz, mamy gravel. I teraz możemy sobie zrobić schody dookoła gravelu. I będzie... O, cholera!
Czy to w nas?
Nie wiem, chyba tak. No, patrzy na mnie, to chyba we mnie. Nie strzelaj! O Jezu. Nie. Umiem odbijać twoje pociski, gościu. Aha! Co tu się właśnie stało?
Co?
No, odbiłem tak, że trafiłem w jego to drugie, co poleciało.
Lol.
Wow!
Oj. O, o, chyba dostanie. Tak!
Nice, ładnie.
Kurde.
O!
Żyjesz?
Myślisz dobudować schody do, w dół, bo ja spadłem.
Mhm.
Ej, a oni są źli? Chyba nie. Póki ich nie zaatakuje, chyba nie?
Chyba tak, no, chyba tak to działa.
Ja pamiętam, że z nich kiedyś upieczone mięsko leciało. E, e, oni są źli! Są źli! Ała, są źli!
<laughs> Okej.
Ała! Ej, bo to są ci, to są ci z kuszami, to są ci niedobrzy.
To uciekaj.
Mogę im dać samorodek złota? Myślisz, że jak dam im samorodek złota, to, to będą chcieli gadać? Kolego, mam pieniądze!
Nie wiem.
Pieniądze mam. O Jezu. Chyba, chyba nie chcą, wiesz?
Mhm.
<clears throat> Gonią mnie. Ej, tam jest ten taki biom dziwny z drzewami. A, oni mnie tylko gonią, jak złoto wyciągnę. Pa, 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 pa. Patrzysz? Pa.
No.
E.
A to nie, a ty nie wykopałeś czasem złota tu na dole?
A wykopałem.
No to dlatego cię gonili.
A. Dobra, ale tam jest, tam jest ogólnie, Dominiczko, ten biom taki dziwny. Z zielonymi drzewami. Myślisz, że coś tam może być ciekawego?
Mm, nie wiem, czy tam nie są endermany czasem, więc mielibyśmy perełki.
O. To chodź, zobaczymy. Kurde, ale w tej serii, Dominiczko, musimy zabić Ender Dragona.
<laughs> Mówisz?
Tak, w tej serii musimy zabić Ender Dragona.
Odważnie. Ej, gdzie ten gaz umarł? Bo ja poszłam po ten, po leska, nie...
A nie wiem. Ale nie wbiegaj mi w kilof, bo no nie widzę, co kopię. No i widzisz, jakie krzywe schody teraz zrobiłem? To jest twoja wina i jak, jak się z tym czujesz?
Ojej.
Masz teraz na sumieniu krzywe schody. Widzisz, nie będziesz mogła spać nocami.
No, będzie mnie to męczyło do końca życia.
No, to się nie przeszkadza w kopaniu schodów, bo wtedy, kurde, właśnie widzisz.
Dobrze, przepraszam.
Robią się krzywe s... Oj, nie mam kilofa.
Nie przepierdziel na głupoty.
O! I patrz. I mamy. O, złoto! Ej, co to jest? Czemu to jest jakieś ciemne? To, to jakaś twierdza inna chyba.
Wow! A, a achievementa dostałam. Patrz, patrz, jak robaki takie, co se tańczą.
Bez kitu. Jak takie ro robaki w, jak takie robaki w tym. Może nie będę mówił, ale... E. E.
Ale fajne.
A, to są te! To są te, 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 te! O, te, te! Te, oni z nimi można było handlować, tylko...
O, to te świnki.
Chyba można było handlować, ale nie wiem jak. Na dół? Na dole jest? Ło! Oni biją! Jak stąd wyjść? O nie! Nie! Nie rób tak! Nie rób tak! Uciekaj!
Ja.
Co?
No a nie uderzyłeś?
Nie uderzyłem! Oni zaczęli mnie bić tego. Sami z siebie. Dobra, co tam jeszcze? Ziemniaki twoje, torcze twoje. Nie wiem, czy gold nuggety miałaś, miecz masz. Dobra, i musimy się ich, słuchaj, pozbyć.
I nic więcej?
No tylko tyle mi się udało podnieść.
A, to nie mam zbrojki.
Wiem, no trzeba, trzeba ich załatwić sam, słuchaj, bo... Bo są nieprzyjaźni. Dobra. Chodzę.
Nie mam jak ci pomóc nawet, bo boję się, że cię uderzę. O, mam kuszę!
Dobra. Okej.
O!
Okej, i tu skrzynka jest na dole. I tu, o, mam twoją zbrojkę, masz. Łap.
O!
Skrzynka tu jest. O, patrz to. Patrz, co tu jest.
O kurde! A ja mam kuszę?
A tutaj jeszcze są jakieś... Tu, tu jest jeszcze głośno za ścianą. O, kolejna skrzynka, nawet dwie.
Czekaj, czekaj!
Ej, zrobię ci trochę tam, żebyś mogła bliżej podejść, jak chcesz. Dobra, otwieram. O, umieraj. Dobrze. Okej. O.
O, o, jakie złote strzały! What the fuck?
O, co jest? To takie coś istnieje?
<laughs> Najwyraźniej.
Gilded Blackstone? Też coś? O.
A tu? O, enchant!
Soul Speed.
O, Iron Sword z Fire Aspectem. Ja strzały wezmę, bo ja już mam i tak.
O, Bone Block.
Blok też mam ten Iron.
Okej, fajnie. E, dobra, wiesz co? Ja mam pomysł. Ja mam pomysł, bo mamy trochę itemów, żeby nie stracić tego w razie czego. Wezmę skrzynkę, pobiegnę na początek i tam przy portalu postawię skrzynkę i do skrzynki wrzucę przedmioty, które ten. Chodź ze mną, bo ty też coś masz.
Yy, Okej, no.
Bo tak jak stracimy tam jakiś miecz czy zbroję, to tam nie, no nie będzie problemu, ale no fajnie byłoby te itemy, które zdobyliśmy, zatrzymać sobie. Eee, to trzeba tędy pójść.
Dobra. Ja jestem przy portalu, już daję tutaj skrzynki jak coś. I do skrzyneczek sobie wkładamy te itemy, które po prostu zdobędziemy tutaj, nie?
Hmm.
Dobra, to przechodzimy przez ten most w takim razie. Na dole nic nie było ciekawego.
Ale to było jeszcze inne zejście na dół.
Yy, nie, to jest... Yy... Znaczy, to są takie te same, tylko po prostu z innej strony. Uważaj, tylko nie spadnij tutaj. Bloki złota na razie zostawimy. Tutaj po prawej coś jest. Dziura, uważaj. O, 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 mały! Jezu, dobrze, że on nie bije. Bieg jakby chciał mi, kurde, spuścić pierdziel. O Jezu. O, to jest, ale fajne.
A gdzie ty? A, a! On chce mnie bić.
Gdzie ty poszłaś?
Myślałam, że za tobą. O, o, hej.
Patrz tu, co tu jest.
Uważaj, bo tam był ten czarny.
Ale patrz, co tu jest.
What the fuck? Jakie to jest potężne!
Na dole widzę skrzynkę, ale nie wiem, czy gdzieś dookoła jeszcze jakieś może nie być. Czy to będzie naprawdę przechodzenie tędy, to będzie męczarnia troszkę. O, skrzynka! I to na, na naszym piętrze, tylko po drugiej stronie.
Gdzie?
Co to za blok jest?
A.
Ja biegnę do, sk- do skrzynki.
Brimstone. To jest brimstone.
Brimstone. Okej, mam skrzynkę. Magma creamy. Glided Blackstone. Złoto, złoto, złote karotki.
Złote karotki.
Skrzynkę podnoszę od razu, żeby się nie myliło.
Okej, ogólnie tu jest jakiś ten. Tak, czy o...
O, uważaj!
Na co?
A nic, ale umarli. A, skaczą, skaczą.
No pi!
Okej, zbiorę cię. Uszami.
Tutaj to wygląda jak pułapka na kogoś, bo jest kurde dziura na dwa na dwa i pod nią ogień dwa na dwa.
<laughs> Może, mo może być. Albo to po prostu palenisko. Yy, chodź sobie tędy, może zejdziemy, co? Tutaj.
A!
Ty to musisz po swojemu schodzić.
Trzymam się. Hej!
Więc... A co to za roślina?
Nie wiem, ale śmieszna. Taka trzcina tylko netherowa.
Ej, po tym, po tym można się wspinać.
Bierzemy to.
Bierz to, bierz.
O, o mm.
To.
To jest mięsko.
A.
Mm. Yummy.
Wspinałem się po mięsku, super.
Kurde, niebezpieczne to miejsce bardzo.
No, jest niebezpieczne. Dobra, tędy zejdziemy sobie. Będziemy musieli ich powoli wybijać, wiesz, bo ja mam wrażenie, że jak my wejdziemy na... wejdziemy sobie na środek, to one wszystkie do nas tu będą chciały przyjść.
Też mi się tak wydaje, uważaj, bo to jest duży magma.
Okej, co, bijemy ich? Tutaj?
Czy ich? Nie wiem, czekaj, bo, bo idą tutaj do nas magmy chyba, wiesz?
No.
One chyba będą chciały tu wejść.
Daj, daj mi tego, daj mi ziemniaczki. A to są spawnery ogólnie, może te spawnery zniszczymy? Czy zostawiamy je na razie?
A gdzie? A, o!
A, bo to jest spawner magma.
A,
Ej, to zostawimy może je jest na razie, co?
no, na razie niech sobie są.
Dobra. Bijemy ich? Dużo ich tu.
Można spróbować, ale możemy spróbować tutaj zamurować i jakoś stąd ich bić.
Patrz, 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 ja mam pomysł, ja mam pomysł. O. Okej, chyba wszystko? Tu jest jeden. Leży. No, chyba wszystko tutaj. Nic tu więcej nie widzę.
To co, będziemy wychodzić?
Tak, powoli będziemy przechodzić, tylko może nie od strony magma bloków, bo będą nam przeszkadzać. Ja bym poszedł jakoś...
Znaczy je można pozabijać też, nie? Tylko, że no.
Tak, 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 tylko chodzi o to, że ja bym chciał przejść sobie do środka pokoju.
Uważaj, może pozabijajmy ich już, już tu ten, czy nie?
Mm, te magma, magma bloki?
Nie, chodzi mi o moby.
Yy, ale one nie przejdą.
A. Ej, to czekaj, jeszcze tu zrobimy. Weź tu wykop tak, żeby nie mogły wejść w razie czego tędy, bo one przez lawę chyba nie przejdą. No. Bo ja nie mam kilofu.
Dobra, myślisz, że co, że otwieramy skrzyneczki?
Yy, no chyba, tylko tutaj właśnie też zabuduj. Dla pewności. A gdzie te skrzynki są?
I, a jedna jest? Jedna chyba.
Chyba jedna, może pod spodem gdzieś jeszcze są, ale...
To uwaga, otwieram. O, diamentowe spodnie. Curse of Binding.
O! Nie wiem, co to...
Curse of Binding mam.
Nie wiem, co to jest ta Curse of Binding.
No to jest chyba, że jak umierasz, to ci zostają na tyłku spodnie.
O! Fajne.
O, netherite scraps i netherite ingot.
O! Kurde, jeszcze nie mamy diamentowych setów, już kurde netherite zbieramy.
Ja zbieram tutaj te. Zbieram bloki złota. Kurde, okradamy ich na, na, na ich oczach.
Ha, no.
Ale chyba wszystko zebraliśmy. Nic tu nie widzę, żeby było.
O tak, no.
E, dobra, wyjście jest tam. Troszkę za daleko poszliśmy. Za wysoko znaczy. Mam nadzieję, że nie pominęliśmy żadnej... E, żadnego pokoju jakiegoś czy coś. Nie!
<laughs>
O, tu na dole coś, widzisz, jest takie dziwne.
A co to płynie?
A nie wiem, co to jest. Mam wiaderko, sprawdzę. Blood. Krew.
Mhm. Weźmy.
Wezmę na pamiątkę. Dobra, to uciekamy stąd w takim razie. Fajnie, bo mieliśmy, mieliśmy w planach, żeby tylko pozwiedzać, znaczy w planach.
Ale gdzie ty uciekłeś? A, tu.
Może nie tyle, że w planach, bo planu tak naprawdę na ten nether nie było, ale wyszło tak, że... Że, że...
No, znaleźliśmy fajną rzecz.
Tak, że znaleźliśmy fajną rzecz. Dobra, tu już mamy schody normalne, więc sobie wejdziemy. Dobra, na razie na, jeżeli chodzi o nether, to tyle tutaj będzie tego. Później sobie jeszcze tutaj ten biom dokładnie sprawdzimy, bo tu coś może być. A co to jest? Porous flesh. Okej. Ja uważam wypad do netheru za udany. O cholera, goni mnie!
O! No mówię, to jest ten agresywny, on cię nie goni, ale on jest jakiś, kurde, nie wiem.
A co on ma w ręce? A kurczę, dobra.
Jakieś problemy ze sobą ma.
No wiesz, no kurde, ma złotą klatę, to myśli, że jest jakimś tam, nie wiem, że mu wolno, tak? Dobra, jesteśmy przy portalu. Teraz weź, bie, bierz do ekwipunku tyle, ile, ile zmieścisz. I no. Wiesz co, ja bym się podzielił może tymi e, itemami jakoś. E, na razie takie śmieciowe zostawię. Wezmę te zbrojki, gold nuggety, bloki, marchewy, strzały wezmę. E, drugie strzały wezmę, patterny wezmę, enchant i wezmę sobie magma creamy.
Ja już chyba wszystko to, co jest, to mogę wziąć.
To bierz wszystko. Wiesz, wiesz jaki jest minus tego naszego domku?
Jaki?
Że w dużej części nie mamy sufitu. <laughs>
<laughs> Przydałoby się go jakoś tak, nie wiem, rozbudować, żeby, żeby był.
Nie wiem, tu, tutaj, tutaj mamy, zobacz.
No, tu jest fajnie, bo tu właśnie jest sufit i fajnie, jakby tak było wszędzie. Ogólnie przypadkiem chciałam kliknąć crafting i nam <laughs> osk- oskurowałam nam drzewko.
A, widziałem, widziałem już. I, i co zamierzasz teraz z tym zrobić?
E,
Musisz pójść... Nie, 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 nie.
spokojnie, ja tylko patrzę. Chciałam sprawdzić, co to jest. O.
No i bra brawo. Trzeba po sobie sprzątać, tak?
<laughs>